All kinds of shit.
Bardzo trudny. Przejdź do zbrojowni w bloku B.
Yes.
Aha.
Find the guard's arsenal. Bring the weapons and ammo back. Now get going, but watch your back. When this came down, some fuckwit opened all
Kasi oo na. I think we'd better wait here. Let us know when it's safe.
Panie powinny poczekać, a ja to co kurwa jestem? Małpa? Fucking bitch. Panie powinny zostać, w dupę się pocałuj. Ech. Dawaj mi tutaj tego i zaraz następny upgrade to będzie ta furia niszcząca. Niszcząca furia. Naprawię sobie bronię, zanim tam wyruszę.
You got some roll.
Chciałbym tą grę teraz skończyć, ale nie wiem, czy mi się uda. Będę grał i grał. A, dobra. Mm.
Bubba's resist.
A, tak. No biegniemy do bloku B. Już jestem niedaleko. dziewięćdziesiąt sześć procent gry. Nie mogę teraz tego tak zostawić. Muszę to teraz skończyć. Nie ma bata. Gdzie ja tutaj mam iść? A, tędy. Tak? Dobrze myślę? Źle myślę. Oczywiście, że źle myślę. Nie tędy. Tędy. Aha. Dups. Deptaj mu głowę. Głowę. Ciach. Żebym się czasem nie zablokował w teksturze. Dobra, okej. Ja źle poszedłem, to trzeba jakoś niżej wejść do tych drzwi.
It's insane down there in the basement right now.
Do piwnicy mam iść?
Not just the Walking Dead, but some of those hacks might still be alive.
O Jezus Chrystus, to nie mój Pan. Kurwa mać, co się tutaj dzieje? O, sto dolarów. Jak miło. Tak na pokrzypienie, mimo tego, że jest apokalipsa zombie i zaraz wszyscy zginą, to znalazłem sobie sto dolarów. Hi, hi, hi. Życie mi potrzebne? Czemu mi się życie nie pokazuje? Kurde. Durna gro, pokazuj mi życie. O! O, nadeszła godzina dwudziesta pierwsza. Łamliwy klucz, bla, bla, bla. Dobra. Żyjesz. Nie żyję, wow. Coś to jest za spokojnie. To jest zdecydowanie za spokojnie. A te butle już mi sugerują, że zaraz będziemy strzelać w nie. Huh. Wow. Bam! Odrzuciło mnie, ale ich tam pozdejmowało. Jakieś wyzwanie też zrobiłem. Czy tam o, wyzwanie, tak, wyzwanie, bo to co się w grze wyświetla, to są wyzwania. Ciach. Zdeptaj mu głowę. Teraz to jest dobre, bo bardzo szybko te głowy depta. Wcześniej to było kompletnie bezużyteczne, jak byli jeszcze jacyś przeciwnicy w okolicy.
Wakizashi. Nice! Kolejne jakieś tam się wyzwanie odblokowało. Zajebista jest ta katana. Ciach! Po co ja marnuję broń, jak mogę mu zdeptać głowę? O tak. Wow. Wow. Jak sprytnie odskoczyłem. Ciach. Yeah. Dobra, naprawię sobie wakizashi. I idziemy dalej. Masz coś przy sobie? Szmatę. Po co mu była szmata? Co on se mołotowy skryn skruncą? Okej, trzeba być tutaj uważnym. Oczywiście, że tam ktoś jest. No jak żeby inaczej. Ciach! Tam jest kolejny. O, ładnie! Ninja kick, bitch! Mokadin jest dostępny. A po co oni go tak obżerali? Dalibyście spokój ludziom, zombiaki! Dalibyście nam spokój! O! O kurwa. Bam, bam, bam. Zdychajcie. Ciach! Headshotcik. Nie zabiłem go tam? Czemu? O cholera. O, cześć policjancie. Zdychaj. Dobra, czyli w tym pokoju ich nie ma, skoro się policjanci tutaj kampią. Nice. Tutaj kolejny przyszedł. Yeah. Kurde, headshoty się sypią. Yeah. Amunicja. Coś tutaj było ciekawego? To jakieś pizdolety. Wakizashi, wakizashi. O, o, to za tymi drzwiami. No, to oczywiście, kurwa, że za tymi drzwiami. O, ładnie. Chodźcie, zombiaki. Albo inaczej. Bum. Gówno im to zrobiło. Absolutnie nikogo tam nie zraniło. Ciekawe. O! Ciach! Ciach! Wow. Ale ich rżnę. Gówno. No dobra, któryś tam płonie. I to chyba zbir akurat. To dobrze. Deptaj mu głowę. Tak skutecznie, poproszę.
Kurde, nieźle. Zniknęło mu całe ciało. Hardkorowo. Dobra, dobra, pociągnijmy to jeszcze dalej. O, o. Co tutaj teraz będzie? Ludzie czy zombie? Zbir. O! O! Cholera jasna mać. Dobra, padł od krwawienia. Pozwólcie, że... A sobie użyję apteczki, bo mi się tak podoba. tysiąc sto dolarów. No tu miałem... Cholera, a ja użyłem apteczki, ale ze mnie debil. A i tak bym tego na, na full sobie życia nie odrobił. Teraz akurat sobie dokokrzę życie na maksa tymi, tymi. Żarciem i idę na górę. Boom! Tutaj coś po schodach będę musiał powchodzić. Na górę. Szkoda, że droga stąd z powrotem też będzie pewnie zajebiście długa. Boom! Giń! Boom! Giń! Co jest? O! Ginąłbyś szybciej. Magnes miał przy sobie. Cóż, magnes jest dobry na kości. A ja myślałem, że to jakiś niezarażony. Dobra, drzwi są zamknięte, nic mi nie grozi. Aha, czyli oni padają na ziemię, jak im się skończy stamina. A, to już kminie wszystko. O, jestem w zbrojowni, ale fajnie. O, naprawię sobie wakizashi. Akurat, idealnie. Tutaj mam żarcie, którego nie potrzebuję obecnie. Co jest? Znajdź inną drogę? Ja pierdolę. Nie możecie tego mi ułatwić, co? W żadnym wypadku. Ha! Spadaj. Płoń! Ła! Płoń! Kurwa. Płoń. Jak z niego strzeliła krew. Tutaj były jakieś te... Oczywiście, że zamknięte kurwa drzwi. No jak żeby innym cudem byłoby otwarte. Kurde, jak w tym więzieniu ten kawałek jest długaśny. dziewięćdziesiąt sześć procent my ass. Ja pierdolę, ile ich tu jest. Dobra, wiecie co? Wezmę sobie moje inwentory. Koktajl Mołotowa dam sobie zamiast tego młota, bo go nie używam. I macie tam. Bawcie się. A raczej płońcie. O kurwa, taran tutaj biegnie. Holy shit. Wbiegnie do tego pokoju? No teraz nie. Ha, ha, ha. Chyba że rozpierdoli drzwi. Dostaję expa. Ale ten taran tu jest pewnie. Czy może padł? Jest tutaj? Padł? Nie wiem. Zbir.
Ło, trafienie krytyczne. Krwawi. Nice. To już po nim. Sweet. Ja nie wiem, jakim sposobem krwawienie ma im zaszkodzić. Przecież oni kurwa są już martwi, no to bez przesady. No chodź, chodź. Za, zaszarżuj na mnie. O! O! Muszę się odsunąć. No chodź tutaj do mnie, chodź. O! Come on, biegnij. Dups. Dobra, padł. Tak, padł, bo dostałem za niego expa. Okidoki. Tutaj było jeszcze to naprawianie broni. Tak, to sobie naprawię, bo tutaj trochę się nazużywałem. Wakizashi. Ojej, idziemy dalej. Cholera, ile ich tu jest. Szybko. Dlaczego to mi tędy drogę pokazuje? O! O, uciekam! Oni tam płoną, a ja uciekam. Ładnie, ładnie leci damage. Chodźcie, zombiaki. Boom! No chodź, chodź, ja cię tutaj rozpierdolę. Boom, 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 boom! Ładnie, padł. Drugi taran zabity. Tam na mnie zombiaki napierdalają. W ogóle ja tak z ciekawości zobaczę. Zbieram tyle tych przedmiotów, zobaczę, co ja sobie mogę stworzyć. Może mogę jakoś ten mój mie- miecz ulepszyć? Nie, w żadnym wypadku. Gdyby tak elektryczność do niego dodać, o, to by było fajowe. Albo jakąś wysokolevelową truciznę. Mm, to by było fajne. Ale nie ma tak dobrze. Rurka. Rurka harmonikowa. Po co ja to zbieram wszystko? To i tak już nic nie ma sensu. Świat się skończył. Gdzie są jeszcze zombiaki? Kurde mol. Macie, kurde, potnę was moim wakizashi. Tam kolejny taran. Jaja sobie ze mnie robicie. Damn. W ogóle ja chciałbym poznać, że tak powiem, pochodzenie taranów. Skąd oni się zrobili tacy, jacy są, czyli w tych swoich całych, wiecie, no... E, wiecie, ręce związane i tak dalej. O, ładnie. No to teraz ci zdeptam główcie i bye bye, zbirze. No, ja lubię, jak się tak zbir przewróci. Wow! Spierdalaj, gdzie ty jesteś? Tutaj. A! Ładnie. Dobra, idziemy po schodach na górę.
Mając zarazem zombie w dupie. Biegniemy! O kurwa, to była zła decyzja. To była bardzo zła decyzja. A, ha, ha, ha. Kompletnie nie miałem tam szans. Za bardzo zaszarżowałem do przodu. Ale spoko. Tutaj odradzanie się to nie jest wielki...
Can you hear me? The power went down and I've had to switch to another source.
O kurwa. O!
I've been watching you for some time, but I couldn't contact you.
Teleportowało mnie tutaj.
Listen carefully.
Hehehe.
I know what you're planning to do. Don't. You can't give those prisoners weapons. Titus is a murderer and a terrorist. I locked the bloody bastard up myself, you understand? This is a prison for international terrorists. Government send them here from all over the world. You heard of extraordinary rendition, right? But where do you think they end up? That's why there's a minefield out there. If Titus and his men end up with weapons, there'll be no stopping them. Listen, leave the prisoners. There's no time. Don't worry about your friends. I'll take care of them. You need to get back to Block C as fast as you can. The only way is through the sewers.
O ja pierdolę.
Move.
Przez kanały? Świetnie. No ale okej, powiem wam, że to mnie nawet ustawia. Nie muszę znowu biegać tam z powrotem, żeby mi oddać te bronie, które ewentualnie bym zdobył. Naprawię sobie za to waka-, wakizashi, bo już się nieźle zużyło. A wiem, po co zbieram pieniądze, żeby naprawiać wakizashi. <laughs> Do ścieków. Let's go do ścieków. O kurwa, będzie ciemno. Nie, do tego jeszcze ma mi ciemność dojść. O, come on. Dobra, trzeba będzie się przedrzeć. Dobra, tu już są lampki. Wakizashi, ale zajebista broń. No co, trzeba będzie przejść przez te ścieki. O kurwa, ile ich tu jest. A, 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 a. Liczę na szeroki zasięg miecza. Ładnie. Co prawda zabrali mi trochę życia, ale olewam to. Zaraz znajdę jakieś napoje i owoce i batoniki. Nie ma co do tego cienia wątpliwości. O, tu są jakieś zombiaki. Te dymne.